Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnej odsłonie zadań serii CSGO. Robimy sobie zadanko o nazwie Na Podium, tak jakby. Zajmij czwarte miejsce lub lepsze, czyli generalnie znowu wracamy do opcji kampienia przez większą część misji. No niestety, takie zadania czasami też się znajdują. Postaramy się coś, jeżeli będzie takie samo flow jak było w poprzednim meczu, będzie super, tak? Bo generalnie mieliśmy 5 fragów chyba, jak dobrze pamiętam, w poprzednim meczu. Będzie generalnie sztosik, jak się uda powtórzyć to jeszcze raz i zrobić to samo, co w poprzednim meczu. Dostaliśmy w końcu rangę. Szczur laboratoryjny. Taką nam rangę przypisało. No generalnie śmiesznie, nie powiem. Ale co? Zadanka. Zadanka jest godzina późna, więc generalnie... Godzina późna, więc generalnie mogę trochę głupoty pleść. Bo znowu musimy poczekać półtorej minuty, aż się mecz zacznie. Tak. Musimy poczekać półtorej minuty. Generalnie co? Generalnie postaramy się zrobić zadanko. Czwarte lub lepsze miejsce, czyli musimy w sumie być w pierwszej piątce, w pierwszej czwórce. Będzie najlepsze miejsce. Staramy się chociaż trzecie zdobyć, tak żeby wstydu nie narobić. No ale generalnie tak musimy minutę poczekać, więc... Water. Fajny jest ten skin, zawsze mi się podobał. Nie wiem, czemu go nie mam. Sobie ogarnąć nowe skiny do CS-a. Tak, żeby nie było. Zobaczymy, czy ktoś gdzieś wyląduje. Nie ma gościu. A może gościuwa? Gościa może gościuwa. Kto to wie. Dobra. Trzecie miejsce to jest miejsce, w które ja celuję. W pierwszym, kurde, myśmy wygrali w meczu, jaki graliśmy. Pierwszy był wygrany. Dajmy sobie hełm. Hełm z pancerzem. Start sobie damy takie coś. Dobra. 3 minuty już mija, a my dopiero mecz zaczynamy. Goddammit. Te intra są strasznie długie.
Dobra, przeatakujemy sobie ten porcik tutaj. Ale mną rzuciło. Tu nic nie ma. Nie mamy pistolet, świetnie. Magazynek, trochę dupa, no ale dobra. Można mieć wszystkiego. Tamten widzę, że... O! Nie wiem, po co ja po te naboje poleciałem. Dobra, goni mnie typ. Fuck! Żebyś mi pomógł jakoś. No i tyle mi pomógł. A on dostał coś. Dobra, jego pomoc po prostu, no. Dobra. Nie mam więcej opcji na odradzanie się. Więc to jest trochę duża pupa. Widzę, że jakiegoś bota mi przydzieliło do misji. Może nie popodnosił wszystkiego, co tutaj miałem. Nie, wszystko popodnosił. Dawaj mi tutaj. Idź mi stąd. Dobra. No to kampimy. Pozostaje opcja kampienia w tym momencie.
Nie będziemy tam po hajs lecieć. O. Przynajmniej się przydał na coś. Guys, good. Alright. No problem. One guy more than. Dude. Here's one guy. Easy. Dobra, mamy już trzy fragi w sumie. A jakoś wcale nie kampie chyba, nie? Agresją pojedziemy. One's here. Careful.
New weapons are being introduced into the experiment. Supply drops incoming.
Dobra, 8. 8 to jeszcze nie jest to, co my chcemy. Nie pasuje, żeby się jeszcze przynajmniej powystrzeliwali. To też nie pokazuje, którego miejsca już w tym momencie mam. Dobra, walimy, musimy trochę żyć tyłek. Dałoby mi się jakiegoś kewa znaleźć.
Kew by mi się przydał. Wy nie zdajecie sprawy, ale bez kewa to ciężko tutaj generalnie. Kupić chyba kewa. Czy coś jeszcze? Mamy tu chwilę. Nie, skąd drony przylecą? No właśnie. Całą mapę przeleciały. Nadal 7 ich jest. <gasps> 5. 4.
4 enemies remaining.
Nice, dobra. W sumie to chyba to zadanie mamy zaliczone już. Możemy atakować chyba. Dobra, odrodzenia się wyłączyły. Nade mną, kurde, skrzynka wylądowała. A WP? A. No dobra, spróbujmy.
2 enemies remaining. 1 enemy remaining.
<laughs> No i nice, o to chodziło chyba, nie? Pierwsze miejsce. <laughs> A żem kurę tam pozamiatał. No nieźle. To chyba o takie zadanie wam chodziło, nie? Ile generalnie flagów miałem? To zobaczę statystyki na koniec. Gościu nie wiedział, co się dzieje chyba.
An impressive performance. We thank you in advance for your continued participation.
<laughs> Wyższa ranga, o, nice. Mamy wyższą rangę jeszcze, ale generalnie nie widzę, ile fragów miałem. A to pewnie sobie zweryfikujemy potem jeszcze. No nic, no generalnie zarąbiście, nie? O takie zadanie chyba chodziło. Sobie od razu zaktywujemy tutaj, użyjemy sobie przedmiotu. Wow. Tak to się, kurde, tutaj klasuje, plasuje i tak dalej, i tak dalej. Generalnie co? Dzięki wielkie, że oglądaliście. Subskrypcja znajdzie się tu, odnośnik do filmu znajdzie się tam, a poniżej wszelkiego rodzaju linki związane z moją twórczością na kanale, więc dziękuję bardzo, że oglądaliście i co, zapraszam do oglądania innych filmów u mnie na kanale, na YouTube. No i zapraszam też na Discord i na Twitch. To są live. Trzymajcie się, cześć, pa pa.